Tematem październikowego spotkania wolontariatu misyjnego była modlitwa. Czym jest modlitwa? To przede wszystkim relacja z Jezusem, który jest osobą. Dlatego adoracja Jezusa w Najświętszym Sakramencie jest stałym punktem programu spotkań w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym w Warszawie. Na modlitwie poznajemy samego siebie, podobnie jak w pracy misyjnej.
Pracowałam 3 miesiące w Peru, w górach, w Kalce. I co mogę powiedzieć wolontariuszom? Chyba to, że na misji poznajemy tak naprawdę samego siebie. Z misji najbardziej tęsknię za każdym porannym buenos dias, señorita. Señorita potrzebuje plasterek. Señorita, nie masz cierpliwości. Señorita, naucz mnie angielskiego. Tęsknię za tymi dziećmi, które przychodzą do mnie i proszą mnie o takie zwykłe, błahe rzeczy.
Do pracy z dziećmi konieczna jest umiejętność zabawy. Już po raz kolejny uczyliśmy się organizowania gier i zabaw na świeżym powietrzu, umiejętności przydatnych na misjach. Po powrocie wolontariusze często wspominają zabawne sytuacje.
Jedno z najpiękniejszych wspomnień z mojej misji to jest, jak ćwiczyłem z chłopakami tańce ugandyjskie przy świetle księżyca. No, wyłączyli prąd na placówce i także mogłem poczuć to tak naprawdę kulturę i czym jest Afryka wtedy tak na serio.
Na październikowym spotkaniu wolontariusze dostali zadanie specjalne – przygotowanie życzeń imieninowych dla księdza inspektora Sławomira Łubiana. Życzeń w różnych językach. Aktorzy przebrani w stroje misyjne zabrali się do pracy. Oto co udało się po cichu podejrzeć naszej kamerze.
Tusiime ffenna mu kisimbe ya Mukama, ya Mukama waffe Sławek, otusabire, otusabire waffe Sławek.
Sen de bizden kınılırıl bizdi keçire kör.
I wish you all the best.
U, A, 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 U, A, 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 U, A, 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 U.
Na końcowe efekty ich pracy musimy jeszcze zaczekać. Prezentacje wolontariuszy, którzy wrócili z misji, pomagają oczyszczać motywację wyjazdu misyjnego i wzbudzają kolejne pytania. Młody człowiek zrozumie siebie samego dopiero wtedy, gdy szczerze odpowie na te pytania, także na pytanie o motywację wyjazdu na misję. W niektórych to pragnienie narodziło się dawno temu.
Jestem tutaj już drugi raz i o misjach usłyszałam na pielgrzymce. Tak myślałam o tym przez cały rok. Ta myśl nie dawała mi spokoju. Chcę swoim świadectwem chrześcijańskiego życia pokazać ludziom, jak żyć Ewangelią. Chcę być razem z nimi w innej kulturze, w innym kraju, pomagać im i po prostu dać im część swojego życia poświęcić.
Najlepszą receptą dla młodego człowieka na szczęśliwe życie jest Jezus Chrystus. Modlitwa przywraca godność. Szczera relacja z Jezusem kształtuje obraz siebie i Boga. Wyzwala z niewłaściwej postawy, z przeceniania lub niedoceniania siebie. Spotkanie z Jezusem na modlitwie szlifuje motywacje misyjne.
Dla mnie przynajmniej coraz więcej, tak jakbym coraz bardziej zbliżał się do tej prawdziwej motywacji, jaką jest Jezus, oczyszczając swoje wyobrażenia na ten temat, na temat misji, na tego, dlaczego chcę tam jechać. To jest głównie właśnie za sprawą adoracji i tych listów, które tam czytamy.
Listy czytane przed Jezusem Eucharystycznym to teksty wolontariuszy, którzy aktualnie pracują na misjach w Peru, Zambii i Ugandzie. To proste porady, jak przygotować się do wyjazdu misyjnego, przede wszystkim od strony duchowej. To nie przypadek, że listy czytamy przed Najświętszym Sakramentem. To nie tylko mały kawałek białego chleba, ale żywy Chrystus, który nas przemienia. Drodzy młodzi, pamiętajcie, rozmawianie z Bogiem twarzą w twarz może być tak silnym przeżyciem, że doprowadzi człowieka do świętości. Do zobaczenia w listopadzie.